Siemka, ja jestem Adacho i witam was w comiesięcznym święcie Dragon Balla, czyli dniu 20, dniu, w którym premierę swoją miał rozdział 74, rozdział mangi Dragon Ball Super i jest to rozdział o tyle ciekawy, że tym razem porównałbym go do kanapki. Kanapki, w której znamy smak jedynie chleba, ponieważ kanapka składana, w której znamy tylko chleb z przodu i chleb z tyłu. Nie wiemy, co jest w środku, w zasadzie wiemy, co będzie w środku, ale nie znamy tego smaku. Już dla osób, które nie wiedzą, o czym mówię, przetłumaczę tę metaforę, a mianowicie 7 pierwszych paneli, które widzieliśmy w szkicach, są nam znane, oczywiście dla osób, które szkice oglądały, i kilka ostatnich paneli, które na pewno większość z Was już widziała, również znamy. Nie wiemy, co jest w środku, mimo tego możemy się domyślać, ze względu na to, że tytuł dzisiejszego rozdziału to Vegeta kontra Granola. Oczywiście przechodzimy sobie do mangi, link do niej znajdziecie w opisie, także jeśli chcecie słuchać mojego omówienia i oglądać mangę na własną rękę, możecie śmiało tak robić, aczkolwiek co ciekawsze kadry będę wam pokazywał, oczywiście nie za dużo, ze względu na to, że prawa autorskie to jest coś, na co trzeba uważać. Z tego miejsca chcę jeszcze przypomnieć o jutrzejszym streamie, który będzie miał miejsce o 17:00. Tradycyjnie będziemy sobie rozmawiać o mandze więcej, także jeśli dzisiaj nie dowiecie się czegoś, co byście się chcieli dowiedzieć, możecie wpaść jutro. Tak samo 23 będzie stream, w którym będziemy sobie oglądać relację na żywo z Comic Conu, z panelu dyskusyjnego na temat nowej kinówki Dragon Ball. Także na pewno będą tam informacje, których jako fani Dragon Balla nie chcecie przegapić, a jeżeli nie chcecie ich przegapić, zostawcie suba u mnie na kanale, czerwony guziczek na dole z napisem subskrybuj. Bardzo dziękuję. Odpalam jeszcze Vegetę, dlatego że to jest jego rozdział. Jeśli chcecie kupić takiego albo jakąś grę, zerknijcie w linki w opisie. Przechodzimy do rozdziału. Na pierwszym panelu widzimy Sugarian, którzy uciekają ze swojego miasta do jakichś tam pewnie schronów. Widzieliśmy też to w poprzednim rozdziale, że te eksplozje wywołały wielki niepokój pośród przedstawicieli Bogu ducha winnej rasy. Zastanawiam się tylko, czy to będzie miało jakiś większy wydźwięk, czy jest to pokazane tylko, żeby zbudować taką większą głębię, żeby nie wyglądało to tak, że na planecie jest tylko Vegeta, Goku i Granola, żeby było pokazane, że coś się jednak oprócz tej walki dzieje. I przechodzimy do rozmowy Vegety, który wiemy, jak w poprzednim rozdziale było pokazane, wylądował naprzeciwko Granoli, tym samym uratował trochę Goku, którego Granola chciał wykończyć. I rozmowa się zaczyna. Powinieneś wiedzieć, że triki takie jak fuzja i klony nie będą działać przeciwko mnie. Mówiłem już o tym przy omawianiu szkiców, ale nie wszyscy ten film widzieli, dlatego tutaj to powtórzę. Oczywiście jeśli chodzi o klony, jest to ewidentne nawiązanie do tego, w jaki sposób Granola walczył z Goku. Podzielił swoją moc na dwie części, stworzył z części swojej mocy klona i to właśnie ten klon walczył z Goku. Vegeta uprzedza Granolę, że ten trik na niego nie zadziała, ale Vegeta również mówi o fuzjach. I jest to dosyć dziwne, ponieważ no, Granola jakby nie pokazuje, że miałby z kim się w ogóle fuzjować, jest tam sam. Moim zdaniem Toriyama i Toyotaro umieścili to słowo, tę fuzję, niekoniecznie tutaj jest to ubrane w takim wydźwięku, że chodzi o taniec fuzji, tylko jakąkolwiek fuzję, jakiekolwiek połączenie, żeby nam, czytelnikom, przypomnieć, że Vegeta nadal potrafi używać techniki Forced Spirit Fission, której nauczył się na Yardrat. Tak czy inaczej Granola odpowiada, że nie ma żadnych potrzeb, żeby używać żadnych trików. Użył klona, żeby zachować swoją siłę, ponieważ jego ostatecznym celem jest Frieza, co trochę mnie śmieszy, bo Frieza jest znacznie słabszy niż Goku i Vegeta w obecnych formach, przynajmniej tak nam się wydaje, prawda? Więc fakt, że Granola chciał oszczędzać siłę na Goku i Vegecie, żeby wykorzystać pełny potencjał na Frizie, świadczy tutaj o jego trochę niewiedzy. Vegeta z uśmiechem na ustach mówi, a ty dalej o tym? Moje drogi z armią Frizy rozeszły się bardzo dawno temu. Tak się składa, że jest on również naszym wrogiem. Granola nie ma zamiaru wierzyć w te słowa, kwituje to śmiechem i odpowiada, że narażasz życie swojego szefa po to, żeby zachować swoją skórę. Saiyanie naprawdę są żałośni. Vegeta irytuje to, że prawda, którą przekazał Granoli, do niego nie trafiła, ale tutaj odzywa się milczący od jakiegoś już dłuższego czasu Oatmeal, który Granoli na ucho mówi: hej Granola, nie wydaje ci się, że to jest trochę dziwne? Ten drugi Saiyanin również powiedział, że wcale nie jest złoczyńcą. Chodzi oczywiście o Goku, z którym Granola przed chwilą walczył i Goku też zdziwiło to, że Granola chce zemsty na Saiyanach, którzy zniszczyli jego lud. Jaki lud? Lud ekipy? <laughs> To było poniżej pasa. Granola odpowiada Oatmealowi, cały czas prezentując ten swój niezmienny pogląd, że mówią te wszystkie rzeczy, żeby ocalić swoją własną skórę. Na co Oatmeal odpowiada, że tak, no jest to możliwe. Vegeta już ze znacznie poważniejszym tonem odpowiada Granoli, że możesz sobie myśleć co chcesz, ale w momencie, w którym twoja planeta została najechana, ja byłem dzieckiem. Ta sprawa, te wydarzenia nie mają nic z nami wspólnego. Jak Vegeta i my wszyscy spodziewaliśmy się, te słowa również nie trafiają do Granoli, który dalej twierdzi, że będzie miał swoją zemstę na Saiyanach, na co Vegeta z uśmiechem już odpowiada, no tego się spodziewałem. W takim razie, jeśli tak wygląda sytuacja, powiedz mi, dlaczego miałbym się powstrzymywać. Po czym Vegeta, zakończywszy krążenie wokół Granoli, bo przez ten cały czas chodził sobie w kółeczko wokół Granoli, staje jeszcze raz naprzeciwko niego i transformuje się w formę Super Saiyana Blue. Przygotuj się do zniknięcia razem z historią twojego ludu. Po tych słowach Vegeta wystawia ręce w bok, kładzie je na ziemi, wyrywa skały dookoła Granoli i zawiesza je wokół niego, po czym na każdej z nich, na każdym odłamku skały używa hakai. Możemy to rozpoznać po charakterystycznych eksplozjach, po charakterystycznym ruchu rąk. Jestem ciekaw, o co Vegecie chodziło, raczej nie był to atak bezpośredni, być może było to jakieś rozpoczęcie walki, może jakaś zasłona dymna, ponieważ Vegeta zniszczył te kamienie, które nie bezpośrednio zaatakowały Granolę, tylko wytworzyły wokół niego taki kurz i widzimy wielki wybuch, który z odległości widzi Oil, widzimy również dalej nieprzytomnego Goku, trzęsące się autka uciekających Sugarian i w tym momencie przechodzimy do rozdziału, który już wychodzi poza szkicę, także widzę to z wami pierwszy raz. Rozumiem, twojej niszczycielskiej sile brakuje trochę mocy, więc próbujesz nadrobić to ilością. Granola komentuje ten atak Vegety, po czym ląduje za nim. Pozwól mi zilustrować otchłań, jaka nas dzieli. Po czym Granola jednym ruchem ręki wyrywa potężny odłamek skalny, który jest za Vegetą i tym samym ruchem, który właśnie wykonał Vegeta, wybucha go za plecami saiyańskiego księcia. Ten jest odepchnięty wybuchem w stronę Granoli, po czym Granola kontynuuje natarcie i potężnym uderzeniem trafia Vegetę w brzuch. Mimo wszystko Vegeta nie wyleciał w powietrze, stoi cały czas naprzeciwko Granoli, chociaż to uderzenie naprawdę zrobiło na nim wrażenie.
Widać, że zaczyna krwawić z ust, trzyma się za brzuch, ale nie pozostaje dłużny Granoli i wysyła w jego stronę pocisk Ki. Niestety Cerealianin jest za szybki, żeby ten pocisk go trafił. W mgnieniu oka teleportuje się kilkadziesiąt metrów nad ziemię. Vegeta widzi to i doskakuje do Granoli. Walka toczy się w powietrzu. Wymieniają ciosy, ale Granola ma przewagę. Potężnym kopniakiem kieruje Vegetę w stronę ziemi, a walka toczy się teraz nad rzeką i to właśnie do niej wpada Vegeta, ale to kopnięcie nie zrobiło na nim aż takiego dużego wrażenia. Przyjmuje kolejny raz pozycję bojową i staje naprzeciwko nacierającego Granoli, który dolatuje do niego i kolejny raz przechodzi do ofensywy. Tym razem Vegeta musi stawiać blok, nie jest w stanie odpowiadać na te uderzenia. Granola zamachuje się i potężnym prawym prostym trafia w blok Vegety, który jest odrzucony. Granola poprawia kopniakiem, Vegeta jest odrzucony jeszcze dalej, po czym Cerealianin wyprowadza jeszcze jedno, trzecie uderzenie, które tym razem trafia Vegetę czysto. Ten jest wepchnięty do wody. Granola w swój charakterystyczny sposób zaczyna strzelać w paluszków. Pociski, bardzo tutaj ładnie jest to narysowane, jak Vegeta jest w wodzie. Zobaczycie to teraz. Vegeta jest w wodzie i te pociski trafiają do wody, ale pamiętamy, że jak Vegeta z Goku lecieli na statku Heatersów właśnie na planetę Cereal, no to Vegeta sobie trenował w basenie, także <laughs> teraz jego trening w basenie prawdopodobnie przyniesie skutki. Vegeta nawet nie blokuje tych pocisków, tylko przed nimi ucieka, ewidentnie jest zepchnięty kompletnie do defensywy. Dochodzimy do wielkiego wodospadu, Granola cały czas goni Vegetę, wystrzeliwując w jego stronę pociski. W końcu wyskakuje z tej wody, zmierza w dół wodospadu. Granola kontynuuje tę kanonadę ciosów, tym razem strzelając bezpośrednio w dół <laughs> i widzimy Vegetę, który niczym Paweł Korzeniowski <laughs> delfinem płynie <laughs> z prądem rzeki. Jeśli chcecie mi powiedzieć, że Vegeta płynie nie latając, żeby ukryć swoją ki, nie, to nie jest prawda. Jest przetransformowany. Gdyby chciał ukryć swoją ki, to byłby w bazowej formie. Jest przetransformowany, więc jakąś energię na pewno wytwarza. Ale Granola zauważa go dopiero po chwili, także prawdopodobnie Vegeta tutaj swoją ki jakoś, może nie tyle co ukrył kompletnie, ale zamaskował. I Granola dostrzega Vegetę i próbuje w jego stronę wystrzelić po prostu jakąś elektryczną technikę, która przypomina łuk. Granola odzywa się do Oatmeala i mówi aim assist, czyli asysta w celowaniu Oatmeal. Oatmeal odpowiada Roger, ale co jest tutaj dla mnie wielkim zaskoczeniem, to to, że naprawdę może się okazać, że Oatmeal jest tą opaską, jest czymś w stylu sztucznej inteligencji, która ma więcej oleju w mózgu, ponieważ był w stanie zauważyć, że Goku i Vegeta nie wyglądają na tych złoczyńców, za których ma ich Granola, więc być może jest to bardzo skomplikowany rodzaj sztucznej inteligencji, ale fakt, że Granola odezwał się do niego, do Oatmeala i kazał mu pomóc wykonać asystę w tym namierzaniu, może faktycznie oznaczać, że Oatmeal jest tą opaską. Ale czytajmy dalej. Oatmeal zwraca się do Granoli i mówi: jeszcze nie, jeszcze nie strzelaj. Pozwól mu wypłynąć w to jezioro, gdzie nie będzie tyle przeszkód. Jeszcze troszkę Jeszcze troszkę i ognia! Po czym Granola wystrzeliwuje potężny atak, który leci wraz właśnie z prądem rzeki. W końcu dolatuje do Vegety. Vegeta nie jest w stanie go uniknąć, więc zaczyna go blokować. Cały czas jest pod wodą. Vegeta nie jest w stanie odepchnąć ani uniknąć tego ataku. Jest cały czas spychany. Granola uśmiecha się pod nosem i mówi: co? Stawiasz opór? Nie masz szans. Po czym Vegeta chyba właśnie najprawdopodobniej wykonuje hakai na tym pocisku, ponieważ widzimy charakterystyczne ściśnięcie palców, które widzieliśmy też na początku tego rozdziału, kiedy Vegeta wykonał hakai na tych odłamkach skały, czyli niszczy ten pocisk z najbliższej odległości. Prawdopodobnie otrzymuje też obrażenia ze względu na to, że widzimy wyrzuconego Vegetę, który ląduje na plaży. O nie, każdy z nas zna to uczucie, kiedy jest mokry i później kładzie się na piasku. Uczucie piasku w mokrych majtkach to jest nic przyjemnego i Vegeta właśnie teraz tego doświadcza. Wydaje mi się, że to jest kwestia, w której najbardziej Vegecie w tym rozdziale póki co współczuję. Vegeta cały mokry, z piaskiem w gaciach i zmęczony, wstaje na nogi na tej plaży, ale Granola bez żadnego śladu, bez żadnych oznak zmęczenia podlatuje do niego i zaczyna rozmowę. Zaskakujące. Jesteście znacznie bardziej silniejsi niż się spodziewałem. Vegeta odpowiada, że nadal brzmisz bardzo przechwalająco się i że patrzysz na nas z takiej perspektywy, że to ty jesteś taki silny i mówisz, że o, jesteście tacy silni, nie spodziewałem się. To jest trochę prawda, z tym się zgodzę. Granola zdobył siłę w zasadzie cheatując, używając smoczych kul, a teraz zgrywa takiego cwaniaka naprzeciwko Vegety i Goku, którzy trenowali przez całe swoje życie. To w Granoli mnie trochę irytuje, ale rozumiem, że jest to część charakteru. Granola odpowiada, dlaczego miałbym się tak nie zachowywać? Nieważne, jacy jesteście silni, to nadal ja jestem najsilniejszym we wszechświecie. Wasze starania są bezcelowe. Vegeta właśnie rozwiewa wątpliwości i mówi, przyznaję to, w tym momencie twoja siła i techniki wykraczają poza siłę moich, przewyższają moje. Po czym dodaje, ale tę walkę wygram ja. Granola <laughs> wypowiada słowa, które normalnie Vegetę by i mnie jako fana Vegety troszeczkę by zabolały, nie ze względu na to, że byłyby jakimś oszczerstwem, po prostu byłyby, no, trafne. A mianowicie, nie nadążam, czy twoje przepompowane ego nie pozwala ci zaakceptować <laughs> rzeczywistości? To jest aż prawie smutne. <laughs> Vegeta odpowiada Granoli mówiąc, przestań piszczeć i dalej walcz, panie najsilniejszy w cudzysłowie. <laughs> W tym czasie widzimy Goku, który powoli zaczyna odzyskiwać przytomność i nagle jego rana się odzywa, coś się w tej ranie odzywa. Goku zaczyna wrzeszczeć z bólu, cały czas leży, no odzyskał przytomność, to się liczy. Ta rana go cały czas boli, którą Granola mu wcześniej zadał i zastanawia się, gdzie jest Granola, po czym widzi walczących Vegetę i Granolę tam gdzieś na horyzoncie. W zasadzie nawet Granola i Vegeta lecą w stronę Goku, walczą tuż nad nim, tym razem walczą łeb w łeb. Goku zdumiony zastanawia się, Vegeta dołączył do walki? Nie rozumiem, co w tym takiego zadziwiającego, skoro straciłeś przytomność, to co miał patrzeć, jak Granola cię zabije? No. Vegeta w międzyczasie jest wykopany w ziemię, Granola wzlatuje jeszcze wyżej w powietrze, Vegeta mimo wszystko nie leży obolały, tylko stoi i wystrzeliwuje w stronę Granoli kanonadę pocisków. Wszystkie Granola niszczy i wykonuje bardzo charakterystyczny kolejny raz ten sam ruch ściskających palców, jakby właśnie wykonywał na tych pociskach hakai. Równie dobrze mógł je zniszczyć jakąś siłą woli albo jakąś inną techniką, ale jest w tym rozdziale to ewidentnie tak zaznaczane, jakby faktycznie obie te postacie potrafiły, no wiemy, że Vegeta potrafi, prawda? To jest oficjalne, to jest pewne, to jest na 200%, ale Granola wygląda, jakby też potrafił to hakai, nawet nie był tego świadomy i potrafił je bardziej niż Vegeta. Granola niewzruszony cały czas patrzy w stronę stojącego na ziemi Vegety i mówi: chyba naprawdę nie myślałeś, że to zadziała, prawda? Po czym kolejny pocisk Vegety leci w stronę Granoli, ten wyraźnie już poirytowany całym przebiegiem walki rozprasza go jednym zamachnięciem. Vegeta w ułamku sekundy pokazuje się za Granolą, ale ten jest tego w 100% świadomy i wystrzeliwuje w jego stronę pocisk, krzycząc: mówiłem ci, opór jest daremny. Ale Vegeta z dziwnie pewnym siebie i zawadiackim uśmiechem patrzy w stronę Granoli, unika tego ciosu. Widzimy wielki, <laughs> haha, widzimy wielki tuman kurzu w niebie i ten pocisk, który wystrzelił Granola i został uniknięty przez Vegetę, leci w stronę ruin miasta Cerealian. Vegeta sprowokował Granolę, żeby ten wystrzelił pocisk w stronę swojego byłego domu i Granola niechcący burzy część swojego miasta. <laughs> Vegeta cały czas się naśmiewa z Granoli i mówi: nie masz problemu z tym, że niszczysz pozostałości tego miasta? Przypadkiem nie było one pełne twoich cennych wspomnień? Na co wściekły Granola, już ewidentnie żyłki mu wychodzą na czole, krzyczy: jesteś martwy! Vegeta zaczyna się coraz bardziej domyślać, o co chodzi i zaczyna mówić: mogę powiedzieć, mogę stwierdzić, że nabyłeś tę absurdalnie wielką siłę dopiero niedawno. Jak? Jak możesz to stwierdzić? Pyta Granola. <laughs> Na co Vegeta nie odpowiada, tylko mówi: dzięki za potwierdzenie. Jesteś nieprzyzwyczajony do swojej mocy. Brakuje ci ewidentnie doświadczenia bitewnego, żeby podeprzeć tę swoją moc. Po czym Vegeta doskakuje do Granoli, ten oczywiście jest w stanie zablokować ten cios i Vegeta kontynuuje rozmowę. Mamy chyba potwierdzenie chyba jednej z teorii odnośnie tego, czy Granola naprawdę jest najsilniejszy. Vegeta pyta Granolę: co robiłeś od tego czasu, odkąd zyskałeś tę moc? Trenowałeś w jakikolwiek sposób? Na co Granola zezłoszczony mówi: trenowałem, nie było potrzeby. Po czym sprzedaje Vegecie potężnego kopniaka w brzuch. Tym razem Vegeta jest tym potężnie zraniony, krew wypływa mu z ust. Granola w pełnej furii krzyczy: doświadcz różnicy między naszymi siłami, mocami. Przyznaj się do porażki, Saiyaninie. Vegeta mimo wszystko nie daje za wygraną i tę nogę, którą przed chwilą wyprowadził w jego stronę Granola, łapie i próbuje ją złamać, krzycząc: mam się powtarzać? Może jesteś silniejszy, ale wcale nie gwarantuję ci to, że przegram z tobą. Po czym cały czas trzymając nogę Granoli próbuje ją złamać, uderzając ją łokciem. Puść mnie! Wykrzykuje Granole, kopiąc Vegetę w ziemię. Ten z gracją ląduje i wypina się w stronę kamery. Myśli Cerealianina, zdanie Cerealianina, zdanie Granoli jest po prostu zamurowane, niczym zabetonowane w jego głowie i kolejny raz powtarza: siła, którą dostałem, sprawia, że jestem najsilniejszym. Jest to zagwarantowane, jest to pewne, że dzisiaj odniosę zwycięstwo. O!
Vegeta nawet nawiązuje do moich słów i mówi, to jest właśnie piękne w walce, że rezultat nigdy nie jest wyryty w kamieniu. Dokładnie tę rzecz kocham w walce, mówi Vegeta. Zamknij mordę, barbarzyńco, wykrzykuje Granola. Ile żyć poświęciłeś ze względu na swoją miłość do rzeźni? Stało się. Uwaga, stało się. Potwierdziła się teoria, o której mówiłem parę rozdziałów temu na streamie. Vegeta odpierając kolejne natarcie zezłoszczonego Granoli. Tutaj mamy kolejną, tutaj mamy kolejną niespodziankę. Silniejszy? Drugi najsilniejszy? Takie rankingi są fajne i w ogóle, ale one oddają prawdziwy stan rzeczy tylko jeśli mówimy o konkretnym momencie w czasie. I ten moment w czasie już dawno minął i teraz jest niczym innym jak historią. Weź mnie, na przykład, mówi Vegeta. Jestem silniejszy od siebie samego sprzed paru minut. Podczas naszego, w cudzysłowie, tańca urosłem w sile. Na Granoli nie robią te słowa wrażenia i krzyczy, próbując wyprowadzić ostateczny cios. W takim razie jest to dobry powód, żeby zakończyć to twoje życie tu i teraz. O nie! Granola trafia Vegetę w brzuch, niszcząc jego zbroję. W ten sam sposób trafia Vegetę, w jaki sposób trafił wcześniej Goku. Prawdopodobnie fakt, że Vegeta tutaj trochę przytrzymał, zblokował to uderzenie, sprawia, że Vegeta nie traci przytomności, ale wraca do bazowej formy, wypluwa potężną ilość krwi i cały czas trzymając zakrwawioną krwią Vegety rękę Granoli z opuszczoną głową zaczyna się śmiać pod nosem i mówi: ale zabawa, to uczucie, minęły wieki. Holy shit! Vegeta po prostu tutaj straszy Granolę samymi swoimi słowami. Mówi: nie ma planet do ochrony, nie ma ludzi do ocalenia, tylko ja, zanurzony w walce, moje szczęśliwe miejsce. I widzimy Vegetę, któremu aż żyły wyszły na oczach, na twarzy zakrwawionego, oplutego, spoconego, który z niezłamaną wolą mówi w stronę Granoli. Dokładnie to sprawia, żeby krew zwariowanego na punkcie walki Saiyanina zaczęła płynąć szybciej. Po tych słowach Granola przestraszony błyskawicznie odskakuje na kilka metrów i Vegeta zaczyna się power-upować. Granola jest odrzucony. W miejscu, w którym stoi Vegeta, pojawia się wielki słup ognia, który jest widoczny z kilku kilometrów. Ten słup widzi nawet Oil i komentuje, co tam się dzieje? Ten słup ognia widzi również Goku i mówi, ki Vegety właśnie się zmieniło i czuje to, jakby była boska ki, ale to nie jest jakaś stara boska ki, którą do tej pory czułem. Wracamy do miejsca wydarzeń. Wielki słup ognia niczym gejzer dalej wystrzeliwuje z miejsca, w którym stoi Vegeta. Granola odrzucony leży na ziemi i próbuje w tę stronę wystrzeliwać pociski, ale te wszystkie są niszczone w kontakcie z tą aurą. Po czym nagle widzimy przetransformowanego Vegetę, który ma ciemne włosy, brak brwi, Vegetę w pełnej postaci, z ciemnymi włosami, z płomienną aurą, z pustym wyrazem twarzy, z oczami przypominającymi te w Ultra Instynkcie i przede wszystkim Vegetę bez brwi widzimy na ostatnim panelu obecnego rozdziału i Vegeta cały rozdział kończy słowami: Bóg zniszczenia nauczył mnie tego. Dla siły, która jest kierowana wyłącznie instynktem, nie ma granic. Kolejny rozdział 18 sierpnia. Bardzo się cieszę, że 2 dni wcześniej. Odnośnie nowej formy Vegety wypowiadałem się kilka dni temu, także dla osób, które chcą moje pierwsze wrażenia odnośnie tej transformacji usłyszeć, zapraszam Was do tego filmu. Tak czy inaczej, porozmawiamy sobie na ten temat więcej jutro. Niesamowite. Postawa Vegety, walka z granolą, rewelacja. Ostatnie słowa, ostatnie momenty przed transformacją, fakt, w jaki Vegeta podszedł do tego, że nic go nie ogranicza. Można to porównać do tego, jak idziecie na jakąś imprezę bez swojej dziewczyny. Nie musicie się niczym martwić. Oczywiście nie robicie żadnych głupich rzeczy, ale <laughs> nie musicie uważać na kogokolwiek, możecie się zająć tylko samym sobą. I Vegeta właśnie w ten sam sposób potraktował tę swoją chwilę. Nie musiał na nikogo zważać, żadnej planety do ocalenia, żadnych ludzi, o których trzeba dbać. Możemy po prostu się zająć walką. Dawno tego uczucia nie czuł i instynkt bitewny, instynkt zniszczenia obudził się w Vegecie, co zaskutkowało przemienieniem w tę formę, ale jest to forma, którą Vegeta już wcześniej znał. Było powiedziane, że nauczył jej Bóg zniszczenia i jest to też jakby dla mnie automatycznie potwierdzenie, że nie jest to żaden Super Saiyanin. Skoro Bóg zniszczenia, czyli Beerus, nauczył Vegetę tej formy, to znaczy, że sam też to musi potrafić. Skoro tego nauczył, to znaczy, że też to potrafi. Ma o tym jakieś pojęcie. A biorąc pod uwagę słowa Goku, że jest to boska ki, ale nie taka boska ki, jaką do tej pory czuli, jest to dla mnie wręcz na 99% pewne, że jest to jakaś forma przepełniona boską ki zniszczenia. Można powiedzieć, że taki Hakaishin Mode, nawet być może coś na kształt Hakaishina Toppo, którego mieliśmy w anime, tylko w anime na turnieju mocy. Tak czy inaczej więcej kontekstu i więcej szczegółów na temat tej nowej, bardzo pierwotnie, bardzo groźnie, mrocznie wyglądającej transformacji dowiemy się w przyszłym miesiącu. Tak czy inaczej dziękuję Wam za oglądanie. Cały rozdział mi się podobał. Jeśli chodzi o tę transformację, to w pierwszej chwili troszeczkę ten wygląd mi się nie podobał, ale tak jak powiedziałem, być może się do niej przekonam. Znacznie lepiej to wyglądało teraz, jak przeczytałem cały rozdział, niż jak zobaczyłem same spoilery z wyglądem tylko tej formy, także jeszcze się więcej dowiecie jutro. Nie przedłużam, zostawcie lajka, zostawcie suba, bardzo Wam dziękuję i napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Jestem piekielnie ciekaw Waszej opinii. Widzimy się jutro, trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana.